Cześć, witamy Was bardzo serdecznie, Konsi oraz Jankes.
Dzień dobry.
Na mapie PGR Pomorze, tylko że od autora Nismo. Święty Mikołaj przywiózł nam na pod choinkę już przyczepę, tam spadła na dach. Czy było tutaj?
Przykleił ją na ten swój klej. Mężczyźni wiedzą, o co chodzi.
<laughs> Magicznym klejem ją obkleił i nie chce spaść. O, tutaj sobie taki pod choinkę.
Ja mam nawet windę.
No przecież wiadomo, że każdy pod choinkę chce przyczepę samozbierającą.
<laughs> No ba.
Może pokażę tam wielkość pól na tej mapce, nie?
A ja idę do pociąć ten, wiesz co.
Pola są takie różnych kształtów.
To ja idę do drewna.
No i tam zaraz pójdziemy, bo jest dodany mod lasu. No, pola są takich kształtów różnych i pola są duże. Jeszcze może pokażę, co tam jest zasiane na nich. No to jest zasiane tak, jak było na początku. Tutaj jest jęczmień, pszenica, kukurydza, rzepak. No. I jakaś jedyneczka to jest, nie wiem, czy to miało być kupowane pole, nie wiem.
Miało być, ale nie będzie.
A ta wcześniejsza mapa, co mówiłeś, to Agropomorze, czy jakoś...
No. To co?
To jaki autor jest tego?
Basti czy coś taki.
Jakiś ktoś taki. <laughs>
No ten co zrobił to oryginalne Agropomorze.
Żeś tym case'em wycofał.
No bez odpalania, widzisz, taki myk.
<laughs> Widzę, że się bawiłeś.
Troszeczkę.
Też tak potrafię.
A ja jestem już wprawiony w tym.
No dobra, to może się jeszcze przejdę tak po gospodarstwie, pokażę mniej więcej. No, pofrunę.
Ja tutaj podjadę tym maszyną podjadę i zobaczę, co tutaj warte.
No, autor mówił, że tutaj są ten mod wapna, mod gnoju, tam jakiegoś tam.
Od siusiaków i tak dalej.
No, krowy są takie, mają zabetonowane nogi.
Wszystkie drzewa się bugują, z tego co widzę.
Tak? No i źle są dodane drzewa.
No.
<laughs> Krowa jedna padła. <laughs>
<laughs>
O, druga krowa padła. Widzę, że ktoś tu im nie dał jeść. I te krowy popadały. Jedna krowa stoi w drugą stronę, czyli je dupą, nie? Tutaj sobie A wypychany obornik też chyba jest, nie wiem. Jest jeszcze, co ja mówię, mod wapna, mod gnoju, mod sieczki chyba.
Tak, tak.
A nie sprawdzaliśmy tego, bo to trzeba było myszką.
Nie, bo kombajnów nie mamy.
No, ale to jest chyba, to jest tak mapa, żeby sobie zająć trochę czas jeszcze i wytrzymać do premiery 15.
A jak wiadomo, premiera 15 już 30.
Kilka dni jeszcze zostały. No, tutaj krowy są. Tu jest jakiś budynek, a ja nie wiem, czy tam się da wejść, bo tutaj chyba te drzwi są zamknięte. A ja tutaj tak zaglądałem przez szparkę. Tak tam widać, że tam jest pusto.
Widać przez szparkę wszystko.
Tutaj też chyba jest pusto. No tutaj takie, tam chyba krowy miały być, ale pozdychały i nie ma. Super silo jest. Znaczy tam są silosy jeszcze gdzieś były. O, gówno tutaj jest, gnojownica.
Gunwo? Gdzie jest gunwo?
Silosy tam są. To jakaś wiata. I tutaj jeszcze był gdzieś jakiś skup czegoś, chyba bel. Tam. Bo tam jest jakiś trigger, ale nie sprawdzaliśmy tego, bo wiadomo, że to sami sobie odkryjecie, co tam się znajduje.
Nie będziemy wam wszystkiego pokazywać, bo jaka to przyjemność z gry.
No, trzeba samemu sobie wszystko zwiedzić. Możecie sobie tak mniej więcej zobaczyć, jak to wygląda, a później samemu sobie pozwiedzać. No, to na początek, na start tam tych maszyn jest sporo też, także można zacząć sobie spokojnie grę bez problemów.
Maszyny są fajnie ustawione.
No, tylko ta od Świętego Mikołaja przyczepa jest tam.
Ale to taki szczegół.
<laughs> A tutaj są takie przyczepy na start. I ten teren się prezentuje. No jest tak płasko dość, ale to może i dobrze, nie?
No.
A przynajmniej widać, że mapa jest spora, bo mapa jest na cały ten teren. No jest cały ten teren zajęty. I widać, że jest spora. Jak się tak spojrzy, to nie ma końca.
Jeżeli taki myk będzie w 15, jak tutaj, co jest tym modem na drzewo, to panie.
Dobra, idę do ciebie. Znaczy się, próbuję się steleportować, nie?
No hopia, chodź, bo tutaj potrzebny jesteś.
A teraz można zobaczyć, że maszyn jest sporo na start. Kombajn, traktor.
O, piła mi zgasła.
O, i jesteś.
Tylko minus jest jeden piły, że jak ci gaśnie, to zgasła, no nie? To piła niby gaśnie, ale dźwięk cały czas jest.
Tak? Nie wiem.
No.
Bo jest manualne odpalanie.
O, i mamy tutaj skupy, w tym centrala nasienna i tam można kupić, sprzedać ziemniaki i kupić sobie jakieś nasiona chyba. Dalej, ach, nie tym.
Jakie ziemniaki? Pyry.
Pyry, kartofle można sobie kupić. Tam w jakimś tym zakładzie Polski Cukier można sprzedać buraki i Zabrodzkie Agro można sprzedać tam pozostałe tam uprawy. No, a moja piła gdzie?
Dobra. No z przodu albo z tyłu, nie?
Dobra, tutaj sobie wezmę. Tylko, a nie, tu są jeszcze drzewa. I wszystkie są te drzewa zepsute?
No sporo tych drzew. Tak, to jak podejdziesz do drzewa, to ci się robią nagle trzy.
<laughs>
To jest nawet plus taki.
No właśnie. To więcej drzewa, nie? <laughs> Tak.
No, więcej zabawy.
Ale to dość tak wygląda. No bo autor mówił, że tam jeszcze sporo, znaczy sporo nie, bo coś tam mówił, że jest przy krowach jakiś błąd, że zdychają. <laughs> I w ogóle, ale to tam wiadomo, że premiera 15 to co się będzie męczył jeszcze z mapą i poprawiał błędy.
A nie wiem, czy ciąć je na kawałki już teraz, czy po prostu zostawicie i się...
Jak tutaj. Ja je zaciągniemy jej <laughs> może tam.
No, też tak myślę. Tutaj ogarniemy, żeby to jakoś wyglądało.
To ja tak te drzewa pobuguję może. Podchodzimy, prawy przycisk myszy. Tam. <laughs> Fajnie to wygląda. Przynajmniej tak się później gibią. A ciekawe, czy wiedział o tym. Muszę później.
Pewnie tak, bo musiał to chyba testować. No chyba, że nie testował. Tak jak ja swoje niektóre mapy.
A ja widzę, że pierwszy raz ścinasz. Znaczy pierwszy raz się bawisz z tym modem lasu.
No mówię ci, jakie to jest super.
<laughs> Ja też chcę coś ściąć.
To tnij!
Przewrócą się wszystkie trzy, czy?
Nie, jedno tylko i potem musi wszystkie trzy ściąć.
Jakie to śmieszne. <laughs> Poleciało. No przynajmniej mamy z jednego drzewa trzy.
A jak tniesz tak bardziej przy tym na dole, no nie, to wtedy ci się tną szybciej.
Co ty nie powiesz? Tak?
No, nie wiem dlaczego tak jest.
Jedno sobie przewalimy w tą stronę, drugie sobie przewalimy tu. A trzecie na NKS. O.
Nie, tylko nie na mnie.
Chłopie, roboty będziesz miał na cały tydzień.
No a weź jak to się ciężko ładuje, to weź to załaduj. Ale dobrze, że tu jest tartak zaraz obok. To można nawet przez siatkę przerzucić. A tu nawet siatki nie ma, to lepiej. O, tutaj się trociny wysypują, bo patrzyliśmy sobie. Ten taki biało-czerwona wieża to był nasz punkt orientacyjny.
<laughs>
<laughs> Dawaj, jeszcze ci zostało trochę drzew.
No chłopie, tnę, tnę, tnę.
Ładnie pracujesz.
W 15 mówi, panie, wszystkie żeś drzewa ten ogarnął.
Nie, one się tak fajnie kołyszą.
Ale wszystkie mi się zbugowały.
Nie, kilka zostało niezbugowanych. Ale to jak w tej reklamie u Skwardy.
Tak.
<laughs>
Jeszcze taki deszcz by się sprzydał.
Nie, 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 bo będzie brzydka pogoda i będzie brzydko widać mapę. A teraz ładnie słoneczko świeci. A gdzie słońce?
Dobra, odjadę moim dojcem w wersji agro, żebyś to ogarnął.
Ja się jeszcze może po mapie przejdę. Pokażę trochę. Tu jest jeszcze las do ścinania z tej strony tutaj.
Oj, przepraszam.
Dużo jest tych drzew. A jak te są też zbugowane... A chodź tutaj z piłą zobaczyć.
Która?
No tutaj, zobacz, tutaj gdzie jestem ja.
Czekaj, czekaj. A nie, to tamte są... Czekaj, czekaj, czekaj. To te są dobre.
Tak, ścinałeś?
Nie, ale sprawdzałem na tym na komputerze. No i są czerwone te znaczki, no nie?
No zetnij, a nie masz piły.
Nie mam piły. No. Te są czerwone te.
Ale chodzi mi... Ale czy nie są potrójne też?
Wszystkie są zbugowane.
Tak? <laughs>
Tak, no tak.
No to będzie miał trochę roboty przy poprawianiu. Ale to nie przeszkadza praktycznie w grze, tylko mamy więcej, 3 razy więcej drzewa, nie?
No właśnie, więc nie widzę bardzo problemu.
Chyba że komuś... Tak.
Urety, to jeszcze tutaj te zostały te drzewa. Dobra, tak będziesz to zwoził, to ja to ogarnę.
Kto to będzie zwoził?
No ty.
Wepcham to <laughs> tylko tam jakoś może wleci. No i tutaj jeszcze mamy jakieś dwa miasteczka, tutaj jedno i na drugim końcu mapy drugie, tam przy sklepie. Tam jeszcze jakieś takie jest podobno mikrogospodarstwo. Też. O, waga tutaj jest na farmie też. W sumie w opisie tej mapy tam pisze, że posiada mapę i tam takie inne pierdoły. Kapatulta jest.
Kapatulta?
No,
Ja lubię kapatultę.
ta taka śliska z rurą taką, co się zjeżdża.
Jak tu się brało w tym? Żeby to się brało, zamykało.
Co się zamykało?
Ten.
O, widzisz, kapatulta tu jest.
A to mówili, że tutaj są budynki z ETS-a?
No. No to przynajmniej tak wygląda, no nie?
No nie wiem, ja tam jak jechałem sobie, jeździłem sobie w ETS-ie, to tam się zbytnio nie przyglądałem na te budynki. <laughs> Tą kopalnię z ETS-a mogli przenieść.
Ja teraz robię w map editorze i właśnie tak podobne takie.
A ładnie te tereny wyglądają. Jak się tak wyjdzie z gospodarstwa, to nawet ładnie wygląda.
Gdybyś to widział, jak ja to teraz wiozę, to naprawdę.
Ja zaraz się teleportuję i zobaczę, co to. <laughs> No co, kredki. A to całe drzewo jest?
No.
<laughs>
To czekaj, od razu tak to ustawię, żeby...
Tutaj włóż, chodź, chodź tutaj. A to będziesz to na trociny to robił, tak?
No nie wiem, obojętne mi to.
Chodź, chodź to sprzedasz tutaj w tym. Będziemy mieli 10 milionów.
Ale nie, to trzeba właśnie ten... rozciąć.
Nie wiem, czy tylko mi tak ścina?
No mi też tutaj tak trochę.
To może mapa jest słabo zoptymalizowana, nie wiem. Nie no, ale w sumie tutaj...
No nie wiem, tutaj na tartaku mi słabo to chodzi, nie wiem czemu.
Ale tutaj w sumie to przecież nie ma tutaj żadnych takich bardzo skomplikowanych modeli.
Kurczę, piłę mam już rozładowaną. Muszę ją załadować.
Bo co my tu mamy? Znaczy dużo jest tych takich betonowych kręgów. To nie wiem, po co te kręgi tutaj są porozwalane wszędzie.
Ale lipa.
Co?
Żeby ten... Nie mogę piły za bardzo zabrać, bo jest rozładowana. Tam ich jest, nie można zatankować.
To nie wiem. Nie wiem, tutaj tak za bardzo dużo modeli takich skomplikowanych.
To tniemy tutaj, tniemy.
Nie ma to.
Tu też idzie na ten, na trociny.
A ja bym to włożył bez cięcia.
Ale to się chyba nie da. Ej, jedno nam znikło.
Może wciągnęło się?
Możliwe.
No. Zaraz ci drugie.
Bo widzę, że tu jakieś trociny się sypią.
Drugie ci włożę.
To włóż, ja sobie to potnę w trakcie.
Ale w 15 też nie poprawili tego, że się tak końcówka tam, wiesz.
<laughs>
O.
No bo wiesz, to jest cała fizyka, no nie? A tam fizyki nie poprawili w ogóle.
<laughs> Nie no, może trochę poprawili, ale nie aż na tyle.
Nie aż na tyle, żeby ładować baloty.
<laughs>
Obsaj to tutaj.
Ale nie pokazali, jak ładują baloty i zwożą, tylko pokazali jak...
Jak nie pokazali? Pokazali ostatnio.
Nie, ale nie pokazali jak ten... Że te baloty kładą na przyczepę.
Kogo my chcemy oszukać?
Co?
<laughs> Dobrze wiemy, jak wygląda sytuacja, jak dobrze wiemy, jak wygląda sytuacja z drewnem, więc kogo my chcemy oszukać względem balotów? Przecież tam się nic nie zmieniło.
Dobra. <laughs> Cyk.
Dobra, połóż, połóż, połóż.
Nie. <laughs> Nie, bo to by trzeba było mieć do tego. Trzeba było mieć do tego jakiegoś pada czy kierownicę. Bo mi koła źle skręcają.
No, kierownicy właśnie ostatnio myślałem, żeby sobie nie kupić do LS-a.
No to weź z jakiegoś Ursusa sobie przełóż. Dobra, idzie, idzie, idzie. No masz.
Kurde, nie to.
<laughs> Tniesz to jeszcze po drodze. <laughs>
No. <laughs> Uj, nie pójdziesz.
No i wszystko się sprzedało. Dobra, trzeba kończyć, bo ja nawet nie wiem, ile to.
A tu jest taka górka się powoli mała robi.
Strocin, no bo to wiesz, bo to jak się deski tnie na pół, to trociny też się robią. Ale ty ciężki jesteś, pozaskoczyłeś to aż to się ten.
Bo ja jestem po prostu taki silny.
<laughs> Ale coś tutaj normalnie mijasz. Dobra. Może przez te drzewa, nie wiem.
Nie wiem, ciekawe ile załaduję maksymalnie. O, tutaj jest ich kilka, więc spróbuję wszystkie.
<laughs>
Serio, zawiesiłem się, nie mogę jechać. Czekaj, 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 ja tu...
Się wujek Bohun dowie, to...
Tak, jak to puścisz, to ja mu to wyślę i powiem, patrz, wujku Bohunie, co oni tu mówią o twojej córce.
Nie, nie rób tego, proszę cię. Nie rób tego.
<laughs> Jak to nie powiedziałeś, że chcesz, <laughs> że to materiał na żonę.
I w ogóle nie mówiłem ani jednej rzeczy o... <laughs> Nie, ja tego nie mówiłem.
<laughs>
Co ty ode mnie chcesz? Nie mówię. <laughs> Poszła, co? Co by nie miało pójść?
Materiał na żonę. Pozdrawiamy wujka Bohuna i jego córkę. <laughs>
A córka wujka Bohuna też lubi gospodarstwa, więc...
O, widzicie, widzicie?
No co? Bo grasz przecież z wujkiem Bohunem, no to...
Dobra, dobra, nie tłumacz się już.
<laughs> No to tak jak mówię, że można sobie, jeśli ktoś już chce kupić od razu po premierze, albo już zamówił sobie 15, to to jest mapa w sam raz.
A wiecie, że będzie ten Lamborghini do 15?
Jakie Lamborghini?
Lamborghini będzie.
Tak?
No jakieś nowe, bo ostatnio widziałem na tym, na Bestsellerze czy jakoś tam.
Bezczelarza.
<laughs> Tak.
<laughs> Bezczelarz?
Na Bestsellerze.
No to...
Opie, przekręć mi się tu. A ciekawe, jakbym teraz tak puścił.
To. Nie wejdzie ci.
Jak to nie wejdzie? Patrz, kręci, kręci się, kręci się.
I co mówisz, że to tam wciągnie? Chyba nie. To tak jak mówię, że można sobie pograć w to na tej mapce tam, żeby szybciej ten czas leciał.
Ale patrz, jakbym to pociął.
Chyba że autor poprawi niektóre błędy. Coś zablokowałem.
Bo jest kilka błędów.
Okres kobiet i tak dalej. <laughs> Ale wiecie, to nie od nas zależy.
No nie od nas zależy. Tak jeszcze patrzę przez chwilę, co ty tutaj kombinujesz.
Patrzysz. Patrzaj, co się będzie działo. Ja to ogarnę jeszcze.
Dobra, subskrybujcie, komentujcie.
No, pamiętajcie, że za niedługo wydaję coś fajnego do ETS-a, więc czekajcie na to.
I czy... No i zapraszamy na...
Taki kanał Wujka Muchuna i jego córki. <laughs>
Nie, na odwiedzanie mojego kanału i kanału Jankesa. No serio, coś tam będziesz pokazywał na swoim kanale?
No. Coś fajnego do ETS-a.
No to będziemy... Dobra, no to ja też będę zaglądał. Do zobaczenia, cześć.
Cześć, trzymajcie się.